Nie żyje aktor Mieczysław Banasik. Zagrał pamiętną rolę u Zanussiego. Nie żyje Mieczysław Banasik, wybitny toruński aktor. Gwiazdor tamtejszej sceny zmarł w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. O jego śmierci poinformował Teatr Imionom Wilama Horzycy w Toruniu. Złożono również kondolencje rodzinie i podano termin pogrzebu. Z teatrem Wilama Horzycy w Toruniu Mieczysław Banasik związany był przez ponad dwie dekady, kreując role, które na długo zapisały się w pamięci widzów. Szczególnie cenił występy jako Fers w Wiśniowym Sadzie Antoniego Czechowa w reżyserii Andrzeja Bubienia oraz Mendel w Zmierzchu Izaaka Babla, przygotowanym przez Krystynę Meissner. Przez blisko pięćdziesiąt lat swojej kariery scenicznej występował na najważniejszych polskich scenach teatralnych. Publiczność mogła oglądać go między innymi w Teatrze Imionom Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu, Teatrze Rozmaitości we Wrocławiu, Teatrze Dramatycznym w Wałbrzychu, Teatrze Aleksandra Węgierki w Białymstoku, Teatrach Dramatycznych w Szczecinie, Starym Teatrze Imionom Heleny Modrzejewskiej w Krakowie, Teatrze Współczesnym w Warszawie i w Szczecinie, a także w Teatrze Polskim w Szczecinie. Banasik miał również w dorobku role filmowe i serialowe, zagrał między innymi w Syzyfowych pracach oraz w Barwach ochronnych Krzysztofa Zanussiego, gdzie wcielił się w pamiętną rolę pana Józefa z kadry obozu naukowego. Za swoją działalność artystyczną był wielokrotnie nagradzany. Otrzymał między innymi Złoty Krzyż Zasługi, brązowy medal zasłużony kulturze Gloria Artis oraz liczne wyróżnienia teatralne. Kiedy pogrzeb Mieczysława Banasika? Ceremonia pogrzebowa odbędzie się w środę, dwudziestego sierpnia, o godzinie dziesiątej na Centralnym Cmentarzu Komunalnym w Toruniu, ulica Grudziądzka sto dziewięćdziesiąt dwa sto dziewięćdziesiąt sześć. Przedstawiciele teatru złożyli rodzinie i bliskim aktora wyrazy najgłębszego współczucia.